Cześć, jeżeli chcesz ustawić dzwonek dla kontaktów Samsungu Galaxy A25 5G, to najpierw musimy wejść w aplikację telefonu. Następnie oczywiście wybieramy kontakty w prawym dolnym rogu i wybieramy kontakt, dla którego chcemy ustawić jakiś inny dzwonek. Ja na przykład wybiorę ten kontakt. Następnie naciskamy na szarą ikonkę z literą I, po czym wybieramy więcej w prawym dolnym rogu i następnie zmień dzwonek ukośnik wibrację i wybieramy dzwonek. Pokaże nam się lista wszystkich dzwonków, jakie mamy dostępne. Jeżeli na jakiś dzwonek naciśniemy, to oczywiście mamy odsłuch. I kiedy już wybierzemy jakiś dzwonek, to możemy po prostu wyjść z tych ustawień. Dodatkowo, jeżeli kontakt mamy zapisany na karcie SIM, to niestety ta opcja nie będzie dostępna. Dlatego kontakt musi być zapisany albo na telefonie, bezpośrednio na telefonie, albo na naszym koncie Google, albo praktycznie w każdy inny sposób. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.